Właśnie przespaliśmy jakoś noc, przez całą noc słyszeliśmy ich, ale chyba nas nie zauważyli, Nie wiem, kim oni są i co się dzieje. Ale nie wiem, czy to są nawet ludzie. Ale wiesz, ja wolałbym nie ryzykować nic. Dziwne to jest, coś tutaj. Maciek prawie całą noc, no od północy już tutaj patrzy się przez wszystkie te dziury tutaj w naszej bazie. Tam przy wyjściu też patrzy i widzi. Na razie zobaczył, że dwóch chyba. A więc no, ja brałem kurtkę, zmieniłem koszulkę i spodnie. Będziemy musieli w końcu za niedługo wybrać ciuchy, ponieważ to prawie nasza ostatnia para. Jeszcze mamy jakieś tam spodnie i coś jeszcze, ale tak to będziemy musieli jeszcze wybrać. Jeżeli chcemy je nosić, to w sumie kogo to obchodzi, ale no, bardzo śmierdzi, a to może nas, wiesz, przeszkadza po prostu trochę. Nie wiem, mi cały czas coś w głowie siada. I co Maciek, co tam jeszcze kogoś widziałeś ostatnio?
Na razie nie.
Pusto myślisz, czy co?
Mhm. Na razie pusto.
Dobra, jak mówisz, chwila, będę musiał obrócić kamerę. Dobra. Nie wiem, co to jest. Wiesz, ja już się zmęczyłem tym wszystkim.
Ja też.
Chcę po prostu wracać do domu, nawet nie mieć domu, po prostu mieszkać gdzieś na ulicy, niż kurde tutaj być, w tym miejscu. Bo ja nie wiem, co to ma być. Słuchaj, radzimy sobie dobrze. Brakuje nam jedzenia. Ale lepiej, kurde, mieszkać na ulicy i pytać się, nie wiem, o pieniądze i kupić sobie, nie wiem, na wieży te pół bułki z, nie wiem, z jakiegoś sklepu, niż kurde mieszkać w jakiejś Ikei bez drzwi, bez wydostania się, żeby tylko i jeszcze zostać zaatakowany przez, nie wiem, nawet nie ludzi, powiedzmy. Zrobiłem zdjęcie, jak tam uciekaliśmy od nich. A więc będziemy mogli sprawdzić, co to jest, kim oni są, ponieważ ich ciuchy były czyściutkie i mieli ten IKEA logo na swoich tych koszulkach, czy jak, nie wiem, co tam było, bluzy chyba, nie wiem. A więc wyglądało, jakby oni tam pracowali, ale kto by pracował w takim sklepie?
Nie wiem.
Jak tutaj, jak to jest już opuszczone, to czemu tutaj są jeszcze pracownicy?
Sam nie wiem. Może, nie wiem.
Wiesz co, może nie myślmy teraz za mocno o tym. Zaraz znowu zaczniemy panikować. Sprawdźmy po jedzenie. Co myślisz o tym? Bo kurde, głodny jestem.
Nie wiem.
A w plecaku to jeszcze mam tylko makaron jakiś i coś tam jeszcze. Jeszcze zupkę jakąś.
Hmm.
No, może znajdziemy tutaj butelki jakiejś wody. To będziemy mogli wziąć do domu i wiesz, do domu.
Może.
Ja będę to nazywał na razie domem, bo wiesz, na razie domu nie mamy. I spróbujemy, nie wiem, odpalić to może, albo odpalić jakieś ognisko i nie wiem, zrobimy może sobie coś ciepłego do jedzenia. To co, idziemy szukać jedzenia?
Co?
Idziemy szukać tego jedzenia?
No.
Dobra, no to wychodzimy. Ja chyba zatrzymam nagrywanie i później, jak będziemy już mieli jedzenie, to nie wiem, zacznę znowu nagrywać, tam pokażemy wam co wam, nawet nie wiem, czy ktoś to jeszcze kiedyś zobaczy. Jesteśmy popularni najwyżej przynajmniej, z tego co wiem. Ale jak ktoś to jeszcze widzi, to nie jedźcie tutaj, nawet jak bardzo dużo ludzi się pyta. Ponieważ to jest niebezpiecznie, no chyba, że nam pomożecie wydostać się stąd.
Mhm. Ja jeszcze powtórzę jeszcze raz. Nigdy nie przyjeżdżajcie do takich miejsc, a zwłaszcza pod ten adres do tej Ikei.
Właśnie.
Będę to wam tyle razy powtarzał, żebyście serio uniknęli tego stresu, co my.
Nie chcecie takiej samej sytuacji mieć przynajmniej.
Po prostu uniknęli właśnie tej sytuacji, co my.
To miał być zwykły odcinek, tak jak każdy inny na naszym kanale.
Taki urbex jakby.
Wiesz, zmieniłem nazwę naszego kanału i dodałem tam coś jeszcze. Ponieważ jakoś to się musiało stać. Ja nie wiem, co się dzieje. Dziwne to miejsce i dziwni tutaj są, powiedzmy, ludzie, ponieważ nie wiem, czy to są ludzie. Będziemy musieli, nie wiem, może znajdziemy tutaj jakiś nóż, coś, jakąś broń, żeby się w końcu, nie wiem, obronić przed nimi, ponieważ ty jego wczoraj kopnąłeś i on po prostu się niby, nie wiem, no, wstał, powiedzmy, coś takiego. Nie wiem, co to było, co on w ogóle, bo ty go kopnąłeś, on spadł na ziemię, zniknął i nagle wstał.
Nie wiem. Ja go kopnąłem, on upadł i nagle... On upadł i jeszcze jakoś, nie wiem, co się z nim stało i nagle po chwili momentowo wstał.
Dobra, udało mi się tutaj dostać. Ja chyba zatrzymam to nagrywanie i idziemy szukać jedzenia, co nie?
Mhm.
A to widzimy was, jak już będziemy w naszej bazie z powrotem z jedzeniem. Dobra. Udało nam się coś znaleźć, tam jakieś hot dogi. Ten burger jest jeszcze z wczoraj albo przedwczoraj, nie pamiętam już, czasu nie mogę.
Mamy jeszcze dwa arbuzy i pączek.
Wielki ten pączek, ale podzielimy się nim na jakieś 4 części, żeby nam zostało na jakieś 4 dni. Nawet jak jedzenie można zatruć, wszystko jedno, chociaż mamy coś. Ale zatruć, no to dużo rzeczy się nie stanie. Znaleźliśmy jeszcze w ogóle butelkę coli. Nie wiem, czy to...
Jeszcze mamy ognisko, by nam ciepło było.
Właśnie, tutaj po prostu książkę podpaliliśmy. Miejmy nadzieję, że tu się nie podpali reszta, ale ogień nie idzie aż tak wysoko, więc myślę, że nie.
No.
Jest trochę ciepło. Wezmę w ogóle te zupki, co ja miałem, tam to Chińczyk bardziej. Na jedzonko. Jeszcze kupiłem, zanim tutaj dojechaliśmy, a więc jeszcze mamy. Czekaj, to tutaj tak trochę postawię. Się nie podpaliło, ale to się dać. Coraz stało się ciepłe. Trochę. Powinno być dobrze. Czekaj, idę też po twoje pudełko, albo czekaj, no ja pójdę po twoje pudełko tam. Dobra, mamy. A to będziemy zaraz mieli jedzenie i śmierdzący do dom, powiedzmy nawet.
Mhm.
No. Jedzenie będzie zaraz ciepłe. Tam trochę nam zostało, myślę, że tego. Zapełnimy się i będziemy mieli trochę więcej energii.
No.
I przynajmniej też sobie ocieplimy trochę dom. Laptop mi się wyłączył, na pewno się to dało. Tego, jak byliśmy jeszcze w domu, to ty wziąłeś tą jeszcze tą lepszą kamerę, co nie? Jeszcze.
Mhm.
Dobrze, to może się przydać na jakieś, nie wiem, zdjęcia. No, bo to jest dosłownie tylko kamera do zdjęć, nie da się nagrywać. Nie wiem, spróbujemy zrobić jakieś zdjęcia tutaj. Może zapiszemy sobie później koordynaty. Żeby jakbyśmy, nie wiem, na drugą stronę sklepu poszli, no to wiesz.
Może. Mhm.
Nie wiem. Tak żyć to dziwne jest. Spróbuję włączyć ten stary komputer, o, tutaj.
I spróbuję się dalej. Dalej próbujemy się dostać do Wi-Fi. Prawie nam się udało, ale akurat coś się stało i nie udało się nam, powiedzmy. Że prawie mieliśmy hasło chyba. Z tego co myślę, to chyba było hasło, tylko że może coś źle wpisałem. Zapisałem to przynajmniej w tej mojej książce tam, więc no. Ale nie wiem, my zjemy i chyba idziemy teraz spać, bo nawet jak takie, nawet jak tutaj, nie wiem, nawet jak tutaj, jak to powiedzieć, jest jeszcze jasno, to jak zgasimy te ognisko i zgaszę latarkę, w której będę musiał wymienić baterie, które też znaleźliśmy, jakieś dwie paczki, to nie wiem, będzie tutaj bardzo ciemno, więc będzie dało się zasnąć. Dalej nie udało nam się odpalić tych piecyków, ale spróbujemy coś zrobić z tym. I nie wiem, ja zatrzymuję tutaj nagrywanie i miejmy nadzieję, jak coś, miejmy nadzieję, że przeżyjemy przez noc i że jak coś ciekawego to zobaczymy, no to zaczniemy znowu nagrywać. No to, nie wiem, zatrzymuję.